W dzisiejszym programie precyzja, intuicja i doświadczenie, bezwzględny spokój i perfekcyjne przeszkolenie. To ich recepta na sukces. A od tego sukcesu zależy życie innych. Zapraszamy na spotkanie z żołnierzami II Mazowieckiego Pułku Saperów. Działają błyskawicznie, tak jak saperzy wzywani są tam, skąd wszyscy uciekają. W ciągu sekund muszą dotrzeć na miejsce zdarzenia, by stoczyć ryzykowną walkę z żywiołem. Straż pożarna z lotniska w Powidzu kontynuuje swój dyżur.
Saper to trochę taki strażak. Idzie tam, skąd wszyscy uciekają, więc trzeba lubić ten rodzaj jakiejś adrenaliny. Nie wiem, czy to poświęceniem można nazwać, takiej chęci pomagania innym.
Żołnierze II Mazowieckiego Pułku Saperów znani są w Polsce i wśród żołnierzy na misjach zagranicznych. Nowoczesne wyposażenie oraz profesjonalizm pozwoliły im uratować setki ludzkich istnień. Ich praca to ciągły wyścig z pomysłowością przeciwnika. Nie mogą dać się zwieść ani oszukać.
Tu wieża.
Tu dowódca.
Zbliża się podejrzany pojazd.
Przyjąłem obserwować. Chłopaki, zbliża się pojazd.
Stój! Wyłącz silnik! Zostaw kluczyki w stacyjce! Zaciągnij ręczny! Z pojazdu! Do mnie!
W dniu dzisiejszym ćwiczymy na punkcie kontrolnym. Jest to element Force Protection bazy, czyli zwiększania bezpieczeństwa bazy.
Nogi, ręce szeroko.
Współcześnie żołnierz wojsk inżynieryjnych to wszechstronnie wykształcony specjalista. Należy posiadać wszechstronną wiedzę w różnych dziedzinach, od ustawienia pojedynczej miny poprzez budowę odcinków pól minowych, po budowę mostów stałych, ale także mostów pontonowych, pływających oraz wszechstronne użycie różnego rodzaju maszyn inżynieryjnych.
Zawsze trzeba zakładać, że kierowca jest osobą podejrzaną, ponieważ nie wiemy, co trzyma w kieszeni, czy w ukryciu jakimś, w ubraniu. Może zawsze trzymać mieć broń, nóż, a więc dlatego jest jego ochroniarz do asysty.
Szczególną uwagę zwracamy na zachowanie wszystkich środków bezpieczeństwa. Ci wszyscy ludzie, którzy tam podchodzą, to są specjaliści. Oni wiedzą, jak mają się zachować, kto otwiera wszystkie drzwi, kto otwiera maskę. Nie robi tego żołnierz, bo jeżeli coś było ukryte, nastąpiłaby niekontrolowana detonacja.
Dowódca, ochrona 1.
Do dowódca.
Pojazd czysty.
Przyjąłem. Lusterko, przejdź do przeszukania pojazdu.
Działanie w rejonie zagrożonym nie jest to jakby rzeczą trudną do opanowania, ale wymaga ogromnego doświadczenia. Wymaga od sapera analizowania całego terenu, rozpoznawania wszystkich elementów, które mogą stanowić o zagrożeniu, czyli że jest coś, jakiś przedmiot, który tam nie powinien się znaleźć.
Sprawdzenie pojazdu polega na przeszukaniu przez psa i ewentualnym stwierdzeniu zapachów materiałów wybuchowych lub broni. Osobiście wcześniej sprawdzam pojazd pod względem jakichś niebezpiecznych przedmiotów, które mogłyby zranić psa, a następnie pies sprawdza dokładnie te miejsca, które wcześniej oglądałem. Niebezpieczny przedmiot w bagażniku.
Tak, dobry pies. Przewodnik przyjąłem wycofać się w rejon wyczekiwania. EOD przystąpić do podjęcia ładunku.
Organizując takie szkolenie, stopniuję skalę trudności, by moi żołnierze czuli się cały czas zaskoczeni. Wprowadzam nowe elementy, działanie drużyny dywersyjnej, która powoduje, by wojsko cały czas zachowywało czujność i by mogło odpierać wszelkiego rodzaju ataki ogniowe, bądź też spowodowane improwizowanym urządzeniem wybuchowym, bądź też UKS.
Jest dowódca i jest saper. Dlatego zawsze we dwójkę się pracuje, zawsze jest duet. No i tak to wygląda. Jeden oczyszcza jedną stronę drogi, drugi oczyszcza drugą stronę drogi. No i każdy na każdym polega.
Pewnych rzeczy nie można to wyćwiczyć, to trzeba czuć, mieć ten taki zmysł, że jednak może tutaj sprawdzimy.
Wąsy stój! Dowódco, znalazłem moździerz.
Oficerem zostałem w 1990 roku. W tamtych czasach saper posługiwał się macką, wykrywaczem. No można powiedzieć, że współcześnie też bez tego sprzętu nie da się obejść, ale jednak inne wysoko wyspecjalizowane roboty powoduje, że ta praca współczesnego sapera na pewno jest troszkę łatwiejsza i bezpieczniejsza przede wszystkim.
Robot typu Talon, którego dzisiaj mieliśmy okazję zaobserwować, zastępuje nam robota inspektora, ale przewyższa go szybkością. Jego prędkość jest do 8 km na godzinę, a także wagą. Waga jest około 40 kg, co pozwala nam na bezpieczny i wygodny transport go w miejsce występowania improwizowanych urządzeń wybuchowych. Tenże robot pozwala nam na rozpoznanie improwizowanych urządzeń wybuchowych oraz UKSO. Posiada 4 kamery, gdzie z różnej perspektywy możemy obserwować pożądany obiekt.
W takim spokojnym szkoleniu, jak jest w Polsce, tak w tych 100% drugiego człowieka się nie pozna. Prawdziwe takie zażyłości między ludźmi dopiero wtedy się, prawda, ujawniają, jak jeden drugiemu pomaga przy kontakcie, jeden znajdzie ID-ka i musi liczyć na to, że drugi saper będzie wiedział, co w tym momencie zrobić. Dopiero takie sytuacje tak naprawdę pokazują charakter drugiej osoby.
Nasza praca w Afganistanie polegała na tak zwanym sprawdzaniu, oczyszczaniu terenu z materiałów niebezpiecznych i wybuchowych. Nasz wóz, tak, czyli z sekcji saperów, na każdym patrolu zawsze jeździł pierwszy.
Jesteśmy w sekcji i musimy znaleźć ten wspólny język, no bo jednak jest to dość duża odpowiedzialność, jeżeli chodzi o pracę saperu. Tutaj raczej jakieś kłótnie w czasie patrolu to raczej nie mogą mieć miejsca, bo to no, ryzykuje się swoim życiem, życiem patrolu i no, to jest dużo osób, więc wątpię, żeby ktoś był w stanie podjąć takie ryzyko, żeby, prawda, przez swoje jakieś niedomówienia szastać ludzkim życiem.
Wymiana informacji była dość duża i wiadomo, że każdy chciał wiedzieć jak najwięcej, czego może się spodziewać tam i po prostu sobie analizował w głowie też na pewno jakieś tam warianty pracy.
Każdy patrol to były jakieś nowe niespodzianki, jakieś dziwne sytuacje, o których by człowiek nie pomyślał. Okazało się, że ktoś tam, kto podkłada tego ID-ka, coś takiego wymyślił i no, wtedy się lampeczka zapalała, a dobra, no to musimy troszeczkę te nasze procedury jednak pozmieniać, bo okazuje się, że w ten sposób działają, a myśleliśmy, że nie wpadną nawet na takie coś. No, sami nie wpadaliśmy na takie rzeczy. Myślę, że ci, co są, byli, wybrali sobie ten zawód, no, robią dobrą robotę, akurat na takich ludzi trafiamy.
Uwaga drużyna, pożar na wprost, punkt czerpania wody, zbiornik przenośny. Gaszą dwie linie pożarnicze. Wykonać!
Tak wyglądają standardowe ćwiczenia Straży Pożarnej. Ta jednostka nie jest jednak taka jak tysiące innych w Polsce. To Wojskowa Straż Pożarna z lotniska w Powidzu. Tu ćwiczą się strażacy przeznaczeni do działań błyskawicznych, gdzie każda sekunda ma znaczenie, a gaszony sprzęt grozi wybuchem. Ich zadaniem jest ochrona przeciwpożarowa lotniska.
Tutaj 4519, na płaszczyźnie numer 1 znajduje się Mi-17 oraz AN-28.
Przyjąłem 4502, co u ciebie?
Kaza wylądowała, wykołowała na stanowisko numer 2.
Przyjąłem.
Znajdujemy się w wieży punktu alarmowania Wojskowej Straży Pożarnej w Powidzu.
Która wieża? Proszę o pozwolenie.
Naszym zadaniem jest zebrać jak najwięcej informacji i to właśnie ludzie pracujący tutaj mają jednym z głównych swoich obowiązków zadane. Zebranie informacji o pozycji statku powietrznego, o ilości pasażerów na pokładzie, o sytuacji, która zaistniała. Jest dla nas bardzo istotne, ponieważ wypracowana jest decyzja, jak postąpić najskuteczniej, by tragedia, która ewentualnie, potencjalnie może się zdarzyć, była jak najszybciej zminimalizowana, a ofiar było jak najmniej.
19 z tej strony stoję na apron 3-4, tak jak mnie wysłałeś, samolot wylądował, Kaza wyłączyła silniki, za chwilę sytuacja dalsza.
Przyjąłem.
Do naszych obowiązków należy umiejętne zareagowanie w ciągu 3 minut na sytuację krytyczną, która jest zgłaszana ze statku powietrznego. Z naszego lotniska operują również śmigłowce i tutaj obliguje nas czas 2 minut dotarcia do najbardziej niekorzystnego punktu na lotnisku. Ta wieża ma służyć temu, że oprócz podglądu na całe pole operacyjne lotniska mamy możliwość umiejętnie zadysponować pojazdy pożarnicze z odpowiednim wyposażeniem do zadziałania w sytuacji krytycznej.
45-16, zgłoś się 45-19.
45-16 na odbiorze.
Na płaszczyźnie numer 1 za chwileczkę zacznie się próba śmigłowca Mi-17. Jak mnie zrozumiałeś?
45-16 przyjął, zrozumiał na 5.
Bryza będzie kołowała z jedynki na pas i troszeczkę cofnijcie się tutaj od progu.
Jest to jeden z najbardziej nowoczesnych samochodów, którymi dysponujemy. Dwa takie samochody są do naszej dyspozycji. Są to samochody ratowniczo-gaśnicze zwane lotniskowymi. 8000 litrów wody, 800 litrów środka pianotwórczego, który mieszalny jest w momencie akcji, 250 kg proszku gaśniczego oraz 60 kg CO2. Pozwala to na zwalczanie pożarów poszyć statków powietrznych, które przepalają się bardzo szybko i czas interwencji jest liczony tutaj w sekundach. Do oręża tego samochodu należy działko dolne, które sterowane jest joystickiem z wnętrza kabiny, jak i działko górne również jest sterowane z wnętrza kabiny. Proszek, woda, CO2. Możemy działać wszystkimi tymi trzema środkami lub wybiórczo. Strażak musi być odpowiednio chroniony. W tym momencie widzimy kasetę, która skrywa za sobą aparaty powietrzne, w których strażacy przystępują do działań w strefie zadymionej.
Dalej idąc mamy podręczny sprzęt gaśniczy, gaśnice śniegowe oraz małą pompę podręczną do napędu urządzeń hydraulicznych. Dalsze elementy, które znajdują się na tym pojeździe, to zabudowane na stałe systemy do podawania proszku gaśniczego. W tym przedziale znajduje się zwijadło szybkiego natarcia, które pozwala nam w mniejszym stopniu dozować środki gaśnicze wodno-pianowe. Założenie tego kombinezonu nie jest szybką rzeczą, ale jest nieodzowną w działaniach ratowniczo-gaśniczych przy wchodzeniu do płonących pomieszczeń, płonących statków powietrznych. Większość zdarzeń rozgrywa się na teatrze działań, gdzie nie mamy rozbudowanej infrastruktury, gdzie nie ma oświetlenia. Ten maszt pomaga nam w tym, by oświetlić sobie nie tylko pole pracy wokół tego samochodu, udostępnić przez to łatwiej sprzęt, ale również poprzez jego dominującą wysokość i moc 2 razy 1000 W pozwala na oświetlenie średniego kortu do tenisa, a to już daje bardzo dobre walory w akcji.
W każdej jednej sytuacji musimy działać tak jak w realu. Czy to są ćwiczenia, czy to jest realistyczne zdarzenie.
Musimy dowieźć bezpiecznie całą naszą załogę do akcji. Musimy określać odległość, w której możemy stanąć, jak blisko podjechać do samolotu, czy nie będziemy przeszkadzali. Musimy patrzeć na kierunek wiatru, żeby dobrze podać strumień wody czy piany.
Samolot musimy jak najszybciej przykryć środkami pianotwórczymi, żeby ugasić go, bo wiadomo, że nafta i inne środki ropopochodne bardzo szybko się palą.
Dowódca zastępu meldować, jaka sytuacja na pokładzie?
Pierwszą, najważniejszą czynnością to jest dowiedzenie się, ile znajduje się pasażerów, członków załogi w samolocie i gdzie się pali, co się pali, jaka sytuacja zastajemy na miejscu.
Dowódca pierwszego zastępu do GRL-a, zgłoś się. Zgłasza się dowódca GRL-a. Jestem w kabinie pilota, znaleźliśmy poszkodowanego pilota. Jest nieprzytomny, rozpoczynamy ewakuację. Proszę o wsparcie medyczne. Zrozumiałem, wysyłam wsparcie medyczne.
Dowódca pierwszego zastępu do GRL-a. Zgłasza się GRL. Poszkodowany pilot jest wyciągnięty z kokpitu, przekazany na deskę ratowniczą i ewakuowany ze strefy niebezpiecznej. Zrozumiałem, proszę dodatkowo przejrzeć jeszcze samolot.
Samolot jest to samolotem C-130 transportowym. Mimo wizerunku, że jest dużym samolotem, w środku na pokładzie jest mniejszy i utrudnia nam poruszanie się przede wszystkim zadymienie pokładu oraz przedmioty znajdujące się. Aparat powietrzny zainstalowany na plecach ratownika jest utrudnieniem. W każdej chwili może zaplątać się, zahaczyć o coś i dlatego zadanie zostaje wykonane w dwóch ratowników.
Jak wygląda sytuacja, czy działania zostały już zakończone?
Sytuacja wygląda tak, że poszkodowany pilot został podjęty z pokładu, część ładunkowa również została sprawdzona, nikogo już na pokładzie nie ma i jest bezpiecznie.
Dziękuję. Akcja ratownicza została skończona.